Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a. Po godzinach królem rowerów. Jest po godzinach, także pora na jakiś królewski rower. Dzisiaj mam dla Was Tarmaka SL6 S-Works, czyli przedostatnią, bo teraz już jest nowa wersja SL7, którą też możecie u nas na kanale obejrzeć w kilku egzemplarzach. A to jest poprzednia wersja SL6, tarmaczek, maszyna do ścigania. Tu z kolei SL6 mamy dwa fajne filmy o lekkich tarmakach. Swoją drogą zobaczymy, ile waży taki siermiężny na Ultegrze, jak tutaj widzicie, na stokowych częściach. Jako że jest sezon luźniejszy, bo rowerów nie ma, klientów ostatnio też już jest mniej, więc generalnie jest spokojniej. Pozwoliliśmy sobie zbudować takiego tutaj ulepa, powiedzmy. Rama to, jak mówiłem, SL6 S-Works Tarmac z fabryczną korbą S-Worksa, z pomiarem mocy. Tutaj w tarmaku mamy już prawie męskie przełożenia, bo 52-36, no to nie są to jeszcze sprinterskie całkiem przełożenia, ale już takie dla ludzi. Swoją drogą mam taką konkluzję, że aktualnie wszystkie wyniki rowerzystów, kolarzy, triatlonistów idą w górę i też obserwuję taki trend, że coraz większe blaty zakładamy naszym klientom. Także tutaj jest to dość ciekawa historia, bo za chwilę podejrzewam, że seryjne rowery dla sprinterów mogą mieć więcej niż 53. Ale wracając do tej maszyny. 52-36, no to już jest korba taka dość sztywna, dość sztywne przełożenie. W środku jeszcze pressfit, bo to jest rama z czasów, kiedy powiedziane było, że pressfit działa i nie wróciliśmy do ery gwintu. Także łożyska Ceramic Speeda na pressficie. Aktualnie nowy S-Works ma łożyska na gwincie i nie ma ceramiki w standardzie. Żeby było budżetowo, przykręciliśmy tutaj Ultegrę, szczególnie że aktualnie dura-ace pod tarczę jest trudniejszy do zdobycia i raczej trzymamy go do nowych projektów. A tutaj sobie klikam, bo tak jakoś z przyzwyczajenia sprawdzałem, <laughs> czy klamka ma switcha, bo Ultegra R8000 ma dodatkowe przełączniki, tak jak dura-ace ukryte tutaj pod gumą. Możecie sobie przełączać na przykład ekrany na nawigacji, czy skonfigurować jakieś inne funkcje przez YouTube'a. Tu warto na przykład podłączyć sobie do tego roweru jeszcze właśnie Junction.
bluetoothowy, który pozwoli Wam się łączyć z telefonem. Tu poszliśmy trochę na łatwiznę, taki mieliśmy łącznik pod ręką i wpakowaliśmy zewnętrzny port. To jest oczywiście rozwiązanie takie leciutko siermiężne, bo mógłby ten port wylądować tutaj. Przyznam się szczerze, że nie pamiętam, czy w tym tarmaku można schować port ładowania tu, ale wydaje mi się, że nie można. Także tutaj byśmy go nie schowali, a z kolei sztyca w tarmaku w tym modelu nie jest przystosowana do zamocowania portu w sztycy, tak jak to było na przykład w wężach. Rama oczywiście pod di2 jest przystosowana, jak widzicie tutaj przez elegancki otwór technologiczny, nie mylić z dziurą, wychodzi przewód do przedniej przerzutki. Grupa to kompletna Ultegra poza fabryczną karbonową korbą S-Worksa. Ta korba, trzeba przyznać, jest lekka, sztywna, ma obustronny pomiar mocy, generalnie spoko. Do roweru wrzuciliśmy Rovale Rapide clx, czyli najwyższy model, najnowszy Rovali kół aerodynamicznych speca do szosówek. O tyle ciekawych, że przednie koło ma niższy stożek i jest znacznie szersze, a tylne koło ma stożek wyższy i jest węższe. Także żeby tu się super te gumy układały, tutaj są włożone 26 i jakoś to wygląda, ale idealnie jest w momencie, o, mój sandał załapał się na film, idealnie jest, kiedy na przykład tu są 28. Co ciekawe, te rowale nie są przystosowane do pracy z tublesami. Coś mi się wydaje, że może na przykład Peter Sagan sobie na nich jeździł w tublesie, założyli jakieś dziwne gumy. Nie pamiętam, na czym jeździ Sagan. I na przykład zleciały mu w zakręcie i od tamtej pory zabronili używać tych kół z tublesem, bo przecież obciążenia przy zwykłych oponach z dętką na krawędzie kół są bardzo podobne jak przy tublesie. Jak zakładaliśmy na te koła testowo opony tubeless, nomen omen speca turbo, tublesy, S-Worksy, no to siedziały bardzo ciasno i testowe jazdy wykazały, że bez problemu można by na tym latać. No ale producent nie zaleca, także klientom nie montujemy tych kół w tublesie. Jeżeli chodzi o siodełko, to wjechało tutaj mocno sportowe, leciutkie siodełko San Marco na karbonowych prętach, model Mantra FX. Raczej siodło dla szosowca z pewnym doświadczeniem. Zresztą tak samo jak aluminiowy mostek S-Worksa, tutaj jest słuszny, ze 120 wrzucony. No i mały mezalians, bo kierownica Bontragera karbonowa Pro VRC. Klasyczne gięcie, takie szosowe, dość szeroka, wygląda na jakieś ze 42. To trzeba kawał chłopa, żeby miał tak szerokie bary. No co tam nam zostało? Zważyć tą maszynę. Aha, jeszcze tarcze hamulcowe klasycznie, jak to w szosóweczkach, z przodu 160, z tyłu 140 i tutaj, co ciekawe, wleciały tarcze Dura-Ace'a. Różnią się one troszeczkę od tarczy Ultegry radiatorami i wykończeniem. Ultegra ma inny radiator, jest cała bardziej srebrna. Tutaj Dura-Ace ma czarne tarcze. No to co, lecimy na wagę. Komora maszyny losującej jest pusta. Aha, jeszcze cena tej maszyny. Zapłacić za nią trzeba w tej chwili jakieś 3,5 dychy. No to jest niemało, ale biorąc pod uwagę, że za nówkę sztukę S-Worksa trzeba zapłacić bez mała 6 dych, no to dramatu takiego dużego nie ma. Nie pamiętam teraz z głowy, ile waży nowy S-Works, ale dopiszę Wam to w napisie na filmie. Ten waży 7,02. No mogliśmy spuścić trochę powietrza, żeby było 6,99. No, cyka ładnie, ale jest posmarowana, także jeżeli ktoś chciałby, żeby ten dźwięk był bardziej suchy, to trzeba by troszeczkę oczyścić ze smaru. Jak to zrobimy na zapadkach, to wbrew pozorom na żywotność to bardzo nie wpłynie, można posmarować olejkiem. Ciekawa kolorystyka ramy, ciekawa sama maszyna, bardzo szybki, bardzo sztywny, fajny, lekki rower. Generalnie śmiało bym się na nim odnalazł. Zresztą niewykluczone, że jak się trafi jakiś szosowy wyścig, to się może nim wtedy przelecę. Tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych naszych filmów. Pytajcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś kwestie rowerowe, które Was nurtują. I do zobaczenia w kolejnych wideo albo na rowerze. Hej!